Przechodzimy do kolejnego punktu. Jest to wręczenie Nagrody Honorowej Izby Gospodarczej Ubezpieczeń i Obsługi Ryzyka. Oddaję głos przedstawicielom kapitału, kapituły honorowej tej nagrody. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Katarzyna Malinowska, jestem sekretarzem kapituły Nagrody Honorowej, którą co roku wręcza Izba Gospodarcza Ubezpieczeń i Obsługi Ryzyka. Nagroda ta wręczana jest przeważnie przy okazji konferencji naukowych. Jest to nagroda honorowa i ona jest wręczana osobom i podmiotom, które konsekwentnie i z zaangażowaniem działają na rzecz rozwoju polskiego rynku ubezpieczeń, w tym także edukacji ubezpieczeniowej. Nagroda ta przyznawana jest w pięciu kategoriach już od roku dwa tysiące piątego i w tym roku kapituła pod przewodnictwem profesora Andrzeja Sopoćki przyznała nagrodę w kategorii menadżer ubezpieczeniowy panu Pawłowi Dangel za zasługi w tworzeniu i rozwój współczesnego polskiego rynku ubezpieczeń z ludzkim i kulturalnym obliczem. I sylwetki nagrodzonego oczywiście nie trzeba przedstawiać. Dostałam bardzo długą listę opisującą, kartkę opisującą laureata. Niemniej jednak wymienienie wszystkich zasług trwałoby pewnie nie krócej niż wykład profesora Nowaka, więc troszkę się streszczę i powiem tylko Państwu, że oczywiście pan prezes Paweł Dangel jest, ukończył uczelnie zarówno krajowe, jak i zagraniczne. Swoją karierę w ubezpieczeniach zaczynał w kolebce rynku ubezpieczeniowego w Anglii. Następnie przyjechał do Polski, aby dzielić się swoim doświadczeniem i, i wiedzą na rynku polskim i brał udział w tworzeniu dwóch grup towarzystw ubezpieczeń, Nationale Nederlanden, a następnie Allianz, i do tej pory jest prezesem towarzystw ubezpieczeniowych wchodzących w skład grupy Allianz w Polsce. Chcielibyśmy powitać pana prezesa.
Mnie przypada zaszczyt wręczyć panu nagrodę, ale muszę powiedzieć, że robię to z przyjemnością i taką przyjemnością z premedytacją. Potrzeba bezpieczeństwa jest, zdaje się, w tej chwili główną potrzebą w systemie potrzeb, w klasyfikacji potrzeb, więc jeżeli mamy takich menadżerów od zapewnienia bezpieczeństwa, to jakoś lepiej się żyje. Panie prezesie, proszę pozwolić, tutaj to trochę waży, ale i pana zasługi ważą jeszcze więcej. Jest tutaj jeszcze napisane tytuł Menadżer ubezpieczeniowy, nadany przez kapitułę na nagrody honorowej. Stanisław Nowak, Katarzyna Malinowska i e, przewodniczący mówiący te słowa.
A podpisałeś wyraźnie.
Już, już, już podpisujemy.
Teraz będzie, teraz będzie upełnomocnione.
Ale, ale ja podpisałem.
Dobra. Super, panie też to dla mnie, tak? Dziękuję serdecznie. No więc no, przede wszystkim bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję. No, czuję się i zaszczycony, i wzruszony. Bardzo się cieszę, że to jest akurat na tej konferencji, dlatego że, że chyba nie przypadkiem, bo staliśmy się chyba niezłym partnerem dla branży, właśnie o której dzisiaj rozmawiamy, o górnictwie. Jest wiele osób, które zna, zna te początki. Sytuacja rzeczywiście nie była łatwa, znaleźć się w tym górnictwie. Te wszystkie ryzyka, o których mówi pan wojewoda, są również naszymi ryzykami, ale nie zawsze wbrew pozorom jest tak wcale łatwo pomóc, bo sytuacja w sumie była taka, że przez piętnaście lat był jeden pośrednik, jedno towarzystwo ubezpieczeniowe, jeden reasekurator na tym rynku i, i to był, że tak powiem, klub zamknięty. Więc myśmy w dwa tysiące czwartym roku podjęli decyzję, spróbujmy rozbroić ten, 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 ten model, który do tej pory funkcjonował. No i nie ukrywam, że dwa lata ciężkiej pracy, żeby w ogóle stworzyć jakiś alternatywny program reasekuracyjny. Wiele osób zresztą na tej sali było w to zaangażowanych i pomagało i wspierało. I dopiero po dwóch latach udało się stworzyć model, który by pozwolił wyjść na rynek i od dwa tysiące szóstego roku, można powiedzieć, oblicze tego rynku w górnictwie ubezpieczeniowym diametralnie się zmieniło. Prawda? Weszło ilość zakładów, weszło ilość pośredników, pojawili się nowi reasekuratorzy. No i tutaj nawiązując do pana profesora znowuż, myślę, wykształciliśmy w tym okresie zupełnie niezłą kadrę, bo to też chodzi o eksperckość, ale nie tylko w sensie akademickim, ale i praktycznym. Także powstała rzeczywiście rzesza ekspertów od likwidacji, od oceny ryzyka i rzeczywiście dzisiaj chyba rynek jest na to przygotowany. Prawda? No bo miejmy świadomość, że dzisiaj te sumy ryzyka, no to dochodzimy do kwot idących w miliardy. Ja, ja no w krótkim tym okresie czasu, bo to już to jest dwa tysiące szósty dzisiaj, można powiedzieć sześć lat dopiero na tym rynku, myśmy już wypłacili, sprawdziłem to jeszcze dzisiaj przed konferencją, raptem, ale to już sto pięćdziesiąt milionów, prawda, samych szkód, więc to nie jest tylko branie pieniędzy <laughs> i oddawanie. Byliśmy też przy hali katowickiej, więc wiele sytuacji, które się na tym Śląsku wydarzyły, jest nam znanych, jest nam bliskich i bardzo się cieszę, że powstała dzięki no, takiemu nagle, no, bym powiedział, ostremu wejściu w ten rynek, bo to nie było wcale łatwe. Rynek, rynek nie chciał zmieniać modelu ani po stronie górnictwa, ani po stronie ubezpieczyciela, ani po stronie pośrednictwa, więc to była twarda walka, ale myślę, że się skończyła z korzyścią. No a przy okazji też wszystkim, no, którzy są tutaj może na sali jeszcze kibice Górnika Zabrze, też miło powiedzieć, że Górnik Zabrze w ostatnim okresie odnosi bardzo dobre sukcesy sportowe i też się cieszę, że mogliśmy się do tego przyczynić. Także życzę wszystkim Państwu udanej konferencji.